Prosimy radnych o zajęcie miejsc. Przystępujemy do kolejnej uchwały w sprawie z, y, ustalenia wynagrodzenia starosty powiatu trzebnickiego. Y, proszę radnego o zajęcie miejsca. Ale głosowanie. Panowie, panie, panie radny Zdziarski, proszę o zajęcie miejsca.
Tutaj lubię siedzieć.
Dobrze. W takim razie y, poddaję pod głosowanie y, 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 uchwałę w sprawie ustalenia wynagrodzenia starosty trzebnickiego. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Stwierdzam, że jedenaście głosów jest za y, y, uchwałą w sprawie ustalenia wynagrodzenia pana y, starosty trzebnickiego. Dziękuję wszystkim radnym. Y, w związku z tym, przepraszam, pan radny tutaj zgłasza.
Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo. Chciałbym zgłosić wniosek do zmiany porządku obrad, właściwie o wprowadzenie dwóch dodatkowych uchwał. Pierwsza uchwała w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Powiatu Trzebnickiego, druga uchwała w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej Rady, Rady Powiatu Trzebnickiego.
W związku z tym, że wpłynął wniosek pana radnego, poddaję pod głosowanie ten wniosek. Kto jest za przyjęciem? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że wniosek został przyjęty. W takim razie przystępujemy do zmiany porządku obrad. Porządku obrad. Kto jest za przyjęciem zmiany porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że został przyjęty, została przyjęta zmiana porządku obrad. W związku z tym przystępujemy do, do wyboru przewodniczącego. Nie, ja już ustawiłem. Tak. W związku z tym przystępujemy do wyboru przewodniczącego Rady Powiatu. Proszę o zgłaszanie kandydatów.
Małgorzata Matusiak.
Czy są jeszcze jakieś inne kandydatury?
Czy wyraża zgodę?
Za chwilę. Czy koleżanka Matusiak wyraża zgodę?
Wyraża.
Dziękuję bardzo. W takim razie wnioskuję o, o zamknięcie listy. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Nie ma.
Kto, no tak, przeciw. W związku z tym, że, że została zgłoszona jedna kandydatura pani Małgorzaty Matusiak, przystępujemy do powołania komisji skrutacyjnej. Czy są jakieś propozycje, czy, czy możemy prosić poprzednią komisję już u, ukonstytuowaną do, do prowadzenia głosowania?
Wypróbowaną komisję.
Czy komisja wyraża zgodę?
Tak, wyrażamy.
Tak, członkowie. W takim razie przystępujemy do głosowania nad składem komisji rewizyjnej. Kto, skrutacyjnej. Kto jest za? Kto jest przeciw?
Dajcie jeden protokół jeszcze.
Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że komisja została powołana.
Jeszcze kilkanaście.
Sposób wyboru przewodniczącego Komisji Rewizyjnej. Proszę sprawdzić całkowicie. Proszę sprawdzić sposób wyboru
Już, już jest.
Sprawdźcie, bo już nie wiem, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej. Prawny, tajny czy jawny?
Nie.
Moim zdaniem jest całkowicie jawny.
Ja, ja.
Sposób wyboru. Czy jest zapis?
No, szczęść Boże.
Dobra.
Nie, nie, ja jestem w pracy jeszcze. No. A gdzie?
Panie radny, proszę przerwać, wyłączyć komórkę, tak.
Z Watykanem, z Watykanem rozmawiam.
Prośba. Ale myślę, że tutaj pewne osoby nie powinny mieć wpływu, jak kto głosuje.
Kardynał.
Mm, Do siedmiu, a?
Chciałbym rzucić.
Nie, a rano można? Dobra, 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 tak. Mhm, mhm, no wiem.
Jest błogosławieństwo?
Prowadzi samochód, zamyka kluczyki i pojechałem.
Tak. Zwołujemy. osiemnasta. Katolicy. Jutro z
Ale o której?
Tak, osiemnasta.
No, ale oni mogą wcześniej przyjść, mogą to zrobić.
Pójdziemy.
W piątek chyba coś z tego co.
To pójdziemy.
No tak, ale to nas skutecznie jeszcze powiadomił. Tak jak was nie powiadomił?
My też, znaczy my też musimy powiadomić.
Proszę? Tak mi się tak wydaje. Proszę?
My też powinnam.
My też musimy powiadomić. Natomiast jak kworum się
I
Ale nie ma żadnej komisji skrutacyjnej.
zmniejszy.
Czyli ja jutro powinnam poinformować pozostałych. Biuro Rady.
Rada Powiatu wybiera przewodniczącego oraz pozostałych członków Komisji Rewizyjnej w liczbie czterech. Komisja Rewizyjna działa na podstawie.
Nie ma komisji skrutacyjnej.
I ty już musisz zwołać, tak?
Tak.
Przewodniczący, pobijemy się
Nie, słaby jest, Damianem to powroty, bum, zaznaczam, całuję.
I to na
Sławek.
Czyli radny. W jawnym głosowaniu pierw przewodniczącego, a później członków w liczbie czterech.
Jawnym, oczywiście, tak.
Ale pierw przewodniczącego, później członków w liczbie czterech.
Będziemy mieli, będziemy wymienili czterech?
No tu trzech siedzi.
No a ty, ty w ogóle nigdzie nie pracujesz.
No jak, jestem w komisji, tylko ja nie mogę być w komisji rewizyjnej obowiązkowej.
Gdzie? Jak to nie możesz, Ty wszystko możesz.
No oczywiście, że nie mogę.
Jak nie możesz? No to, to jesteś przewodniczącym komisji rewizyjnej, nikt ci nic nie zrobi.
Ale członkiem może.
Ja będę twoim zastępcą. Pasuje?
Nie, to, to
Nie ma problemu. Dlaczego ty się boisz?
Sławek ma doświadczenie.
Dlaczego ty się boisz?
Nie może być, no jest nie, nie, wiesz, nieetyczne, tak?
Nie ma tak. No, to, to, to ty tylko tak mówisz, ale to tak kopią nas.
to na końcu. No właśnie chodziło,
Jesteś przewodniczącym, mogę być twoim zastępcą.
No to ja sam siebie
Co?
Trzymaj.
Że oni nic nie zrobili przez te trzy miesiące, tak? To kogo ja mam proponować? Siebie.
Kończmy, bo pan Czesław chce iść do domu.
A.
Nie, pan Czesław chce iść do domu.
Jaki pan Czesław?
Ja nie chcę. Nie mogę być wiceprzewodniczącym, bo
No mój myk.
To Jasia będzie szefem komisji rewizyjnej.
Nie może być, jest członkiem
Dzięki.
No.
zarządu.
Tak.
Nie może być członkiem komisji.
Nie może.
No.
Dokładnie.
To trzech zgłoś, musi być tak?
Cztery. Ale członkiem ja mogę być, ale nie mogę być przewodniczącym.
Czterech. Raz.
Dlaczego nie możesz być? No proszę cię, Robert.
Ale... Nie.
Jak nie może?
No nie ma, członkiem będę. No możesz być.
Może
Pytałem, czy chcą.
Możesz być. Nie, przewodniczącym.
Nie, nie, bo ja się nie znam na tym.
Poddasz się.
Ja ci pomogę.
Zacznij dobrze.
Pracowałaś.
Znaczy ja bym proponował Sławka, jeśli chodzi o Sławka.
Ja też bym proponował.
Nie, dobrze, ja wiem, o co chodzi. Ja wiem, o co chodzi.
Dobra, Sławek jest dobry.
Nie, nie, nie.
Ja proponuję Sławka.
Mogę być wice,
Człowiek, który wie z drugiej strony, jak to ugryźć.
Tak, jesteś najdłuższy, najdłużej radnym.
I w komisji rewizyjnej. Ale Robert wie, co w trawie pisze.
No właśnie, wiesz gdzie zaglądnąć.
No ale sam się musiał ten poddać do kontroli. Dlatego Sławek jesteś taką osobą doświadczoną.
Nie, no w jednej komisji tylko, to co ty?
Członkiem będę.
Nie, to co, jak jesteś członkiem, to może być przewodniczącym, jaki to problem?
Ale dobrze, chwileczkę, jak tam mamy już to?
Mogę być twoim zastępcą, nie ma problemu.
Niech pada, no niech spada.
Czy komisja skrutacyjna skończyła już obrady?
Jeszcze moment. Kończymy, kończymy kartę.
No, przepraszam, jeszcze nie?
No chwila.
To kserokopiarka.
Była kolejna.
To już przygotowałem złożyć kartę jedenaście.
Zimny strasznie.
Przygotowałem. Moje pismo nie widać nie?
Tak, no. No jeszcze.
Mhm.
Czyli to jest
No i trzeba to trzeba będzie rozmawiać z przewodniczącym.
Nie.
Do wojewody wszystko leci.
Mhm.
Masz siedem dni.
Wszystko.
To jutro trzeba.
Nie.
Jutro jak najszybciej.
Jutro do wojewody.
Nie, jutro trzeba to później porozmawiać.
Mhm.
No, to półtora
Proszę nieskutecznie o sesji powiadomić.
Jeżeli padnie wniosek oczywiście od strony radnych.
Już.
Przewodniczący.
Bandyci, słuchajcie. Jak można tak, wiesz, szastać interesem publicznym?
Myślicie, że oni nie ma coś to na pewno się
Tam kamery chyba są.
Tu jest kamera. Widziałem, jak Bożewski zmazywał głos.
Tak,
Czekamy na coś? Przepraszam.
Tak.
Na przygotowanie karty głosowania.
Słuchajcie, oni nas oglądają w drugim budynku.
No i dobrze, no i co? Coś robimy?
Koperty
A właśnie gdzie jest elektrownia tego urządzenia?
W kadrach, tak?
No, w każdym komputerze, który ma dostęp do internetu.
Tak.
Gdzie w urzędzie miasta.
No, w urzędzie miasta to wygląda. W liczym sensie.
Komisja
Przyjdziemy
Zdecydowanie.
Proponuję, żebyśmy się, ja proponuję, żebyśmy się
I jeszcze do, do rewizyjna też jest yy, tajna, nie?
Nie.
dzisiaj wspólnie zastanowili i pani
Nie jest rewizyjna tajna?
Weź przelicz, ile ja tutaj mam, bo ja piszę i piszę i piszę.
przewodnicząca nowo wybrana poda nam termin nowego jakby posiedzenia. Możemy ustalić wspólnie.
Słuchajcie, na razie poczekajmy do jutra.
Siedem.
Weryfikujmy to, co zrobiliśmy. Prawnie, formalnie. Jutro pani przewodnicząca podejmie decyzję na podstawie weryfikacji prawnej.
Schetynówki należą, musimy.
Tylko nie róbcie w środku dnia, proszę.
Słuchajcie.
Najlepiej po południu. Jeśli, no chyba każdemu pasuje po południu.
Tak szesnasta, siedemnasta.
Chyba że będzie sytuacja pobramkowa, zjawiamy się rano.
Ale to będą krótkie sesje, słuchajcie.
Proszę?
To będą <laughs> krótkie sesje. Spokojnie.
Już nie wierzę.
siedemnasta.
siedemnasta najlepiej.
Naprawdę Małgosia,
siedemnasta?
No to
Tak.
Czy wszyscy jesteście za tym, żeby była...
bardziej fajnie jest, bo pracy.
Czekaj, jeszcze nie jestem przewodniczącą.
No może byśmy tak porozmawiali, jak będą przygotowane karty i pogłosowali.
Ci. Dajcie spokój. Tak.
Przywołałbym Państwa do, do porządku, ale nie mam prawa.
Jeszcze nie.
Mam nadzieję, że mnie Pan wojewoda nie obraża.
Bo, yy,
Tak,
Jeszcze
No rób, róbmy.
Robert, jutro idziesz na spotkanie.
Gdzie?
No.
Wypiłem przed domem.
Strasznie nie lubię, nie lubię tego słowa nie wyrażam zgody. Tyle razy słyszałem.
No jeszcze, żeby mieć podstawę.
No, nie, nie wyrażam zgody. Ale ja już za niego odpowiadałem. Nie wyrażam zgody. Już za niego. Ja tam wpadłem w taki trans już. Nie wyrażam zgody.
Jesteś
No pewnie tak. No nie bój się.
Coś
Bardzo.
Masakra.
A, właśnie. Taki medyczny no,
Panie radny.
No, wszystko jest takie.
Kolega ma telefon niedotykowy.
Nie dotykam, ale co
Możesz mnie dotknąć.
kamienia, kamienia upada.
Ale bateria mu trzyma i to jest jego przewaga.
Właśnie nie, też też raz na cztery dni.
To, to jest strasznie dużo.
Tak?
Nam jeden dzień trzyma i nie zawsze.
dwanaście, dwanaście godzin.
Jak jeden telefon dziennie wygląda.
Sekundy pewnie, a nie tam dni.
Będzie dieta, bo tyle lepsze dodatkowo.
Eee,
To ja na przykład
Koleżanka wtedy coś się ładnie pisze. Okej. Rozumiem, który nie chcesz nam przeszkadza.
Ale tak są na wybory sołtysa w naszej gminie to jeździ komputer z drukarką. Jest wszystko przygotowane, a tutaj nic nie ma.
U nas też w gminie chciałam zauważyć.
Jest też jeden mikrofon na wszystkich ludzi.
No, przy przewodniczącej się zmieni wszystko.
I to skitrany ten mikrofon. Przejdzie do historii.
Ale najgorsze chyba mamy za sobą napisane. Chyba ostatni raz.
Tak, ostatnio już piszę.
Ja się cieszę.
Znaczy, to myślę, że widzieliście Państwo w tym w Trzebnicy, jak jest Rada Miejska ma, tak? Ona ma ten system klep, klepaczkowy, tak?
Mhm.
Siedzący. I tam kilkanaście tysięcy złotych to kosztowało, jak dobrze pamiętam.
Ja się cieszę, bo przynajmniej dzisiaj w Nowy Marcu postawić na obiad wieczorem.
Mhm.
A ja cię zabieram na panie przewodniczący. To ci.
Dzisiaj to już zapomnę. W tej chwili te psy trybują tak, że nawet wróć tylko.
Ale obiecałem.
Kiedyś byłem świadkiem.
Nie mów.
Jak przyszli faceci od goście na tak wołają. Chce pan kupić dwóch psów? Oni wypędził. Takie warzywa, wiesz. Potem w gazecie pisali o nim.
Słuchajcie, spokojnie, bo to nie taśmy jak w Smoleńsku zwalniają.
Przeliczcie, czy jest jedenaście.
Dobrze. A dzisiaj jest rocznica, tak? Romska?
Dziesiąty?
Nie, dziesiątego jest, no, proszę
Dziesiątego.
I pojutrze.
nie.
A potem zobaczymy.
Dobra. Proszę komisję skrutacyjną o rozdanie kart.
Sekundkę, wszystko przygotujemy.
Przemówiłeś.
Nie, bo...
Pani Ani pokaże urny.
Urna pusta. Wszyscy wzięli.
Kurde. Dobra.
Nie zmieszczę.
Wszyscy wzięli. Wszystko wyjęte. Zostanie nienaruszone zostawione.
Trzebnica, ósmego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku, godzina dwudziesta pierwsza piętnaście. Protokół Komisji Skrutacyjnej w sprawie powołania przewodniczącego Rady Powiatu Trzebnickiego w osobie pani Małgorzaty Matusiak. Wydano jedenaście kart do głosowania. Komisja skrutacyjna stwierdza, że wyciągnięto z urny jedenaście kart, e, oddano głosów waży-, ważnych jedenaście, słownie jedenaście, oddano głosów za jedenaście, słownie jedenaście, oddano głosów przeciw zero, słownie zero, głosów wstrzymujących się zero, słownie zero. Komisja w składzie przewodniczący Sławomir Zarentowicz, Marzanna Jurzysta-Ziętek, Jan Zdziarski. Informuję, że radni powołali panią Małgorzatę Matusiak na przewodniczącą Rady Powiatu Trzebnickiego. Podpisy komisji.
Panie Sławku, proszę.
Szanowni Państwo, to zobowiązuje, ale zapewniam Państwa, że będę gwarantem wypowiedzi nie tylko pana starosty, ale przede wszystkim wszystkich radnych. Dziękuję.
Dziękujemy. Stwierdzam, że uchwała o wyborze przewodniczącego Rady Powiatu została przyjęta większością głosów jedenaście za, wstrzymujących zero, przeciw zero. Uchwała numer pięć łamane przez osiem dwa tysiące piętnastego roku z dnia ósmego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Dziękuję bardzo. Gratuluję Pani Przewodniczącej i oddaję głos.
Nie, proszę tutaj.
Mój Boże.
W związku z tym, że Pani Przewodnicząca nie chce przejmować głosu, przystępujemy do kolejnej uchwały, czyli w sprawie uchwały w sprawie wyboru Komisji Rewizyjnej. Proszę o radnych o zgłaszanie członków do Komisji Rewizyjnej. Kandydatów.
Przewodniczącego poproszę.
Znaczy, no to w pierwszym etapie przystępujemy do wyboru przewodniczącego. Proszę radnych o zgłoszenie kandydata na przewodniczącego Rady Powiatu, Rady y, Komisji Rewizyjnej.
Proponuję pana starost, pana Roberta Adama na przewodniczącego.
Czy są jeszcze jakieś inne kandydatury?
Panie, czy wyrazi zgodę?
No to tak.
Panie, czy wyrazi zgodę?
No, czy jakieś, no, czy pan staro, radny Adach wyraża zgodę na zostanie przewodniczącym Komisji Rewizyjnej?
No tak, tak, ja będę twoim zastępcą, masz to załatwione.
Wyrażam zgodę.
Dziękuję. W takim razie wnoszę o zamknięcie listy kandydatów. Jeżeli nie ma innych chętnych, to y, przystępujemy do wyboru y, pana Roberta Adacha na przewodniczącego Komisji Rewizyjnej. W takim razie kto jest za wyborem pana Roberta Adacha na przewodniczącego Komisji Rewizyjnej? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. W takim razie pan Robert Adach większością głosów, jedenaście osób za, przeciw, przy ustawowej większości radnych pan Robert Adach został wybrany na przewodniczącego Komisji Rewizyjnej Rady Powiatu Trzebnickiego. Gratuluję.
Zgłaszam kandydatów.
Proszę o zgłoszenie w kolejnym etapie członków do Komisji Rewizyjnej.
Pana Sławomira Zarętowicza, pana Pawła Olesia i panu, panią Pasek. Ewę. Ewę, panią Ewę Pasek.
Czy koledzy radni wyrażają zgodę?
Tak.
I koleżanka, oczywiście, przepraszam. W pierwszej kolejności koleżanka, także w takim razie, czy są jeszcze jacyś chętni? Nie widzę.
Jeszcze, jeszcze jedna osoba.
Ale. A, Ala Leżoń.
A, tak, proszę panią
Tak?
Tak, wyrażam zgodę. Alicja Żywiec.
Alicję Żywiec.
O, przepraszam.
Dziękuję. No, dziękuję bardzo. W takim razie y, zostały zgłoszone cztery osoby. Pan Sławek Zarętowicz, pani Ala Leżoń,
Żywiec.
Żywiec Leżoń, przepraszam, pan Zdziarski, nie,
Nie, nie,
pan Zarętowicz, przepraszam za pan Zarętowicz, pani Ewa Pasek i pan Paweł Oleś.
Ewa Pasek. Paweł. Przedstawiciel.
Pan Adach, przedstawiciel Klubu Platformy Obywatelskiej, pan Sławomir Zarętowicz, przedstawiciel Klubu Platformy Obywatelskiej, pani Ala Żywiec, przedstawiciel Klubu Platformy Obywatelskiej, pani Ewa Pasek, niezrzeszona. Dziękuję bardzo.
I pan Oleś.
I pan Oleś, przedstawiciel
Nie zrzeszony.
niezrzeszony, niezrzeszony.
Kto jest za tym składem?
Kto jest za tym składem Rady yy, zgłoszonej w Komisji Rewizyjnej zgłoszonej przez tutaj Radę? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Komisja została, skład komisji został przyjęty większością jedenastu głosów, wstrzymujących zero, przeciwnych zero. Dziękuję bardzo.
Uchwała została.
Uchwała została przyjęta z numerem sześć łamane przez osiem z dnia ósmego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
W związku z tym zamykam sesję ósmą Rady Powiatu z dnia ósmego kwietnia. Przepraszam.
Mogę?
Można.
Dziękuję bardzo. Jako przewodniczący klubu Radnych Platformy Obywatelskiej w powiecie trzebnickim chciałbym zgłosić wniosek do przewodniczącej Rady pani Małgorzaty Matusiak o zwołanie sesji w trybie nadzwyczajnym, w trybie przyspieszonym. Proszę, tu jest wniosek z jednym punktem porządku obrad, czyli przyjęcie, yy, przyjęcie uchwały, z dwoma punktami, przepraszam, przyjęcie uchwały w sprawie zmiany do budżetu oraz drugi punkt, przyjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej.
Otwieram dyskusję. Otwieram dyskusję.
Nie teraz.
Nie teraz?
Nie, to już jest, to jest wniosek do ciebie, żebyś zwołała.
Nie, no nie.
Szanowni Państwo, przyjęłam do wiadomości na godzinę osiemnastą, tak?
Tak. Nie, nie, w przyszłym tygodniu zwołamy.
W dniu ósmego na godzinę osiemnastą.
Kiedy?
Kiedy?
Nie czytam tego.
Kiedy?
W dniu jutrzejszym.
<clears throat>
Nie, nie, poczekajcie. Poniedziałek, wtorek dajmy sobie, bo musimy też zobaczyć w kontekście prawnym wszystko przygotować. To jest
Pani przewodnicząca się zastanowi, tak?
Tak, i poinformuję Państwa.
I powiadamy.
Czyli to jutro jeszcze nie jest pewne, tak?
Nie.
Czyli jutro nie jest pewne.
Dobra.
Czyli jutro nie ma, rozumiem, już piątek sesji.
Czekamy na es em es a, tak?
Wcześniej, wcześniej.
Czy, czy pani przewodnicząca jutro zwoła sesję?
Nie w piątek też.
Nie.
Ale, ale żebyśmy sobie zaplanowali w takim razie, czyli...
Nie.
Początek przyszłego tygodnia, myślę, że jest najlepszym terminem.
Tak?
Ale uzgadniamy godzinę osiemnasta lub siedemnasta, tak?
Jaką godzinę?
Tak, osiemnasta lub
Tak, tak.
osiemnastą bym proponował.
siedemnasta.
To już taką zróbmy stałą godzinę jakąś,
osiemnasta.
Czy siedemnastą?
żeby już nie zmieniać, żeby, bo, bo
Panie Janie, ja wiem, że to...
No dobrze.
to się źle zapamięta.
osiemnasta?
Tak.
Może być osiemnasta, nie ma problemu.
Tak? Wszyscy jesteście za osiemnastą?
Chyba że komuś nie pasuje, to
Tak.
Tak, tylko proponuję, żeby dynamicznie sesje były prowadzone.
nie sześciogodzinne, tak? Bardzo proszę.
Przyjęłam wniosek pana Wojta.
Dobrze. Za tydzień.
Kiedyś nam się udało dwanaście minut zrobić.
To w takim razie zamykam ósmą sesję Rady Powiatu. Dziękuję bardzo radnym za uwagę.
W Żmigrodzie kiedyś zrobiłem osiem godzin.
Co ma mój statek?